Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i dzisiaj pozwolę sobie Państwa zabrać na wycieczkę do Dino. Na wycieczkę po zakupy, ale na razie tylko wirtualnie. Mam bowiem dla Państwa dzisiaj nową ofertę tego sklepu, która już w środę pojawi się w sklepach. Serdecznie dziękuję też za Państwa opinię na temat proszku do prania, który udało mi się kupić w Dino w ubiegłym tygodniu. Wygląda na to, że był to trafiony zakup, a potwierdzeniem tego jest fakt, że byłem wczoraj w Dino na zakupach i po tych proszkach nie został nawet ślad. Tak więc chyba nie tylko ja postanowiłem skorzystać z tej wyjątkowej okazji. Czy w dzisiejszej ofercie znajdziemy równie atrakcyjne okazje? Na tą chwilę trudno mi się jeszcze wypowiedzieć. Śpieszę się bowiem bardzo, abyście Państwo mieli odpowiednio wcześniej tą ofertę, więc podobnie jak i Państwo jestem dopiero na etapie jej analizowania. Tym bardziej, że doświadczenie nauczyło mnie, że należy to robić dokładnie i skrupulatnie. Należy też, przynajmniej w głowie, odnotowywać sobie wszystkie okazje, z których planujemy skorzystać. Tak robię ja, a Państwo być może zupełnie inaczej. Każdy ma bowiem zupełnie inne, sprawdzone metody na korzystne zakupy, które by zrobić w dzisiejszych czasach, trzeba się nieco wysilić. Zapraszam więc do przejrzenia niniejszej oferty i sprawdzenia, czy w środę warto się wybrać do Dino i po co konkretnie. Życzę też miłego, chociaż mroźnego dnia i zapraszam ponownie na kanał Gazetki i Promocje. A kto jeszcze nie zdążył tego zrobić, proszony jest o zasubskrybowanie kanału. Walczymy bowiem o tytuł Złotej Patelni. Znaczy się o 100 tysięcy subów. Dzięki też za wszystkie dotychczasowe i mam nadzieję, że szybko ponownie się zobaczymy. Na przykład w Dino. Do zobaczenia zatem i udanych zakupów.